Witam was, moi drodzy, witam was pięknie w nowym odcinku, w nowej serii. Bym nawet powiedział. W nowej serii. A to było wspomagania. Aha, no tak, obniżenie dodawanych obrażeń. No, tu może zachowaj esencji duszy po śmierci, to sobie damy włączone, łatwe chłodzenie damy sobie włączone. Można sobie tutaj samemu ustawić taki poziom trudności, jaki się chce. Obniżenie doznawanych obrażeń. To dajmy sobie nawet na tyle. Szybkość regeneracji dajmy sobie na tyle. Chodzi o to, żebyśmy sobie mogli przyjemnie w tą gierkę pograć, a nie żebyśmy się nią męczyli, tak? Rozpocznij nową grę. O, poinformował nas. Ja to muszę nagrywać, moi drodzy, z PlayStation, ponieważ niestety no na PC-cie ta gra wygląda u mnie i działa tak, że ale jest naprawdę wspaniała gra.
You know, actually, I think I'm in no mood for games right now. How much longer are we to be kept here? Are we to simply watch as Paris burns from afar?
The rabble are rioting. This is the price to be paid for spoiling the masses.
You don't understand, Gabrielle. The king sent us here long before the city went up in flames. He knew what was about to transpire. I think he is somehow involved in these events.
To jest troszeczkę, <laughs> troszeczkę nawet bardzo alternatywna historia
True, he can be misguided and somewhat short-tempered at times, but he's no Nero.
Then why have there been no news for so long?
rewolucji francuskiej.
Les enfants, Gabrielle. The children.
They'll soon be out of harm's way, I am most certain of it. Monsieur Cléry will take good care of them. For now, at least, we are safe.
Safe, really? Where are the Chateau Guards?
We are still protected. The king just preferred to use a different sort of guard.
No. I chodzą sobie takie śmieszne roboty.
They won't even let us leave this room, Gabrielle. The king, he has lost his mind to grief. First our darling Sophie, then our beloved son.
My poor sweet angel. They didn't let me say goodbye. I wasn't even allowed to see him. Séraphin, something inside me is crying out, telling me he's still of this world at times. I think I hear him calling to me. I'm so afraid.
What do you fear, my queen?
Everything, everything horrifies me. The king's wrath, his army of indefatigable automats that Monsieur de Vaucanson has built for him. The charlatans who advise him, who are now more powerful than ministers. What happened to my son? What will happen to the children that God has deigned to leave in my care?
I won't let any harm come to them. This I promise you.
Poliniak.
But how? Do you not see that we're prisoners here?
All is not lost.
Gabriela Poliniak.
You forget about the one automat that is not hostile to us. This new bodyguard of yours.
Z Polinu. Dobra. Jakie my tutaj zrobimy robocika? Może być taki złotawy ten robocik, albo może być taki. Albo może być taki. Albo może być murzyn. Może być czarny robot. Bla.
Inkluzywnego.
Inclusive machine. Perułeczkę, jaką jej perułeczkę tu zrobimy? Taka jest, taka jeszcze jest nawet. Taka ładniutka, ale to jest takie, tu jest taka kurde jak Ciri. Tutaj jest, albo to jest bardziej jak taka Ciri.
Robisz wersję Ciri.
O, to jest Ciri. O, patrzcie się. To jest Ciri, ale my Ciri nie chcemy, nie?
To jest Abi.
O, Abi, no. To jest prawda. Też, no w sumie.
Ciri miała takiego koka, pamiętasz?
No, miała. Tutaj takie ten. Nie no, ja mówię, to jest Ciri taka z nowego. Nowa Ciri.
I muzykę.
To jest ta nowa Ciri. Taka jest też ładniutka, ale taka może. O, takie mnie się podoba. Może być white face tylko. No black face, only white face. O, jaka dziwna. Też taka z makijażem jakaś.
Masz białe.
No. Ta jest taka.
Nie wiem, co ty za mnie mówisz.
Ta jest taka. Ta wygląda jak gejsza.
Takie anemiczne robisz.
Jak gejsza.
Taka mogłaby być morda. Może taka. Taką miałem oryginalnie, jak grałem pierwszy raz. Taka. To ma za jakieś takie za szerokie usta. Ta mogłaby być w sumie. Ale trochę zbyt pstrokato jak dla mnie. Dobra, zostawmy taką buźkę. Okej. No to chyba wszystko, nie? Niech będzie. Hej, kurde. Kim może być? Oczywiście to nie jest takie do końca, wiecie, to wybieracie na początkowe te punkty. Zwinność, siła, wygor, strażniczka. Trwałość, inżynieria. Wpływa na zdrowie i równowagę. Żołnierka. Siła zwiększa obrażenia fizyczne oraz siłę uderzenia. Wigor zwiększa wytrzymałość i obrażenia zadawane przeciwnikom. Tancerka. Zwinność. Tancerka też jest dobra z tymi wachlarzami. Ale ja sobie jednak wezmę strażniczkę. Strażniczkę.
This machine that is now somehow able to speak and understand what we say to it?
Yes, but it is loyal to you. That's all that matters. If it managed to escape the chateau, it could be your eyes and ears in Paris. And if, perchance, the other automats were to go after it?
You won't attempt anything foolish. I cannot lose you, Gabrielle. Not now. Aegis?
Madame.
The king must be stopped.
Aegis.
The very kingdom is at stake.
No tak.
Go and find Vaucanson at his workshop near Les Invalides. He surely holds the secret to his tower's automats.
W Les Invalides. Idź do Les Invalides. To jest nowa nazwa dla Unii Europejskiej.
Perhaps he will know something about the death of my son.
Les Invalides.
How am I to leave the chateau grounds, madame?
Go to the riverbank, at the far side of the grounds.
Lec?
From there you can take a boat to Paris.
You wanted to find Vaucanson? Vraiment? What if he is the one who was responsible for this unrest?
Mogłoby być Gay Invalides. To też by pasowało.
What Vaucanson has done, ma chère, only Vaucanson can
Dobra, robocik uciekł przez okno. To ja. To ja jestem tym robocikiem. Robociku. Okej, namierz cel, tak?
Aj, zerwał robociku. Dawaj mnie tutaj. Przedmioty zużywalne można przydzielić do paska szybkiego dostępu, aby móc korzystać z nich w dowolnej chwili. Przejdź do ekwipunku, aby przydzielić olejarkę do paska.
Może sobie powinieneś wybrać jakieś takie inne umiejętności, których nie używałeś wcześniej, żeby sobie.
Wiesz co, tutaj to naprawdę to są umiejętności. Później jak grasz, to możesz sobie robić co chcesz.
Mhm.
Tak naprawdę ja nie wiem, po co jest ten wybór, tak? To jest chyba tylko na wstępie, jak wybierasz postać. A potem to już możesz zdobywać nowe bronie, możesz sobie przyporządkowywać te punkty według swojego uznania. To szczerze mówiąc, wybór tej klasy postaci, może jak się gra na jakimś wyższym poziomie trudności, no na pewno wtedy to ma wpływ. Ja sobie sam ustaliłem taki zajebisty.
A, to miałeś takie indywidualne?
Tak, tu można ustalić samemu sobie poziom trudności. Obrać taki, jaki się chce, więc to nie jest do końca jak Soulsy.
Też tak twierdzi?
No bo to jest Soulsowa gra.
A, <laughs>
Poink. Poink. To jest w sumie Soulsowa gra, tylko że zrobiona dla ludzi. Wstawaj! Piu. Piu. Dobra, teraz tutaj kolejny robocik. I puch. I uciekamy. Cyk. Ło. No i co, koleś? Nie pozwoliłem ci wstać, co? Teraz ci pozwolę. Patrz, widzisz, jaki wspaniałomyślny byłem? Jaki jestem wspaniały, wspaniałomyślny. O, kolejny tutaj. No i tak sobie tutaj, wiecie, to jest taka... O, przygotowuję się do zadania ciosu. Ale powiem wam naprawdę, na Steamie ta gra działała mi, no przepraszam, na Steam Decku ta gra działała mi powiedzmy gdzieś tak, jak podkręciłem troszeczkę tego Steam Decka, to w detalach średnich wszystko było ok, płynnie. W wyższych detalach już była czkawka na Steam Decku, ale w detalach średnich, no to jest gra z 2022 roku, w detalach średnich było, prawda, całkiem, całkiem dobrze. Ale powiem wam, że jak odpaliłem to na moim komputerku wczoraj, to Jezus Maria, a nie chcecie wiedzieć. Tylko w detalach na najniższych ustawieniach działało w miarę płynnie. I to jak się nic nie działo, nie? A, <laughs> nie wiem, co by było, jakby się coś zaczęło dziać. Chociaż myślę, że byłoby płynnie. Wiadomo, że ta gra też... Rzecz z tą grą była taka, że ona podobno na PC-tach bardzo źle była zoptymalizowana. Bardzo źle była zoptymalizowana na PC. Aktywuj Westalkę. Aktywacja Westalki tworzy punkt kontrolny, w którym Aegis zostanie naprawiona w wypadku zniszczenia. Aegis może w tym miejscu ulepszyć atrybuty za pomocą esencji duszy. No to wiadomo, do czego to jest nawiązanie. Ulepszyć wyposażenie za pomocą zasobu, zdobyć wyposażenie za pomocą esencji duszy. To jest po prostu ognisko, tak? Ognisko z Dark Souls. Co by nie mówić. To jest ognisko z Dark Souls. Ulepszenia. Ja na razie tutaj za bardzo chyba nic sobie nie mogę poulepszyć, no. Za mało esencji duszy, no właśnie. Więc ja na razie nic sobie nie kupię i nic nie ulepszę, ale warto pokazać takie coś. O. Fajnie, fajnie, to jest wszystko zrobione. A później zobaczycie, jak będzie ten Paryż zrobiony ciekawie i w ogóle. Jak zerwał, nieźle. To też jest takie coś, że można na przykład jak się na nic nie spodziewających się wrogów można zrobić im takiego ciosa, który jest potężniejszy niż normalny, zwykły cios. I wiadomo, wtedy zabiera im więcej automatycznie uszkodzeń.
Co to da?
No, zadaje im więcej uszkodzeń, nie? Cyk. Kapsułka alchemiczna. Kapsuła alchemiczna. Chodź, chodź. Aj, zerwał pięknie. I cyk. Ale fajnie. Fajnie, ja lubię tą grę. W szczególności muzyka. Muzyka jest piękna. No i co, goście? Aj, zerwał fajnie. I teraz ty. Piu.
Very nice, yeah. No i naprawdę, naprawdę fajna gierka, powiem wam. A zobaczycie zresztą z czasem, jak będziecie oglądać. O ile będziecie oglądać. Dobrze.
Tak, się kojarzę z tego znowu
Skrzynki podobne są do God of War'a trochę. No. Fontanna. Nie wiem, dlaczego ta gra była tak źle zoptymalizowana pod PC, na PC-ty, ale wiecie, ja mam też bardzo słabego, no dosyć słabego kompa, ale nie zmienia to nie zmienia to faktu, iż na moim komputerze ten Cyberpunk działał powiedzmy w takich, no tych średnich detalach.
Mogę grać. Przyznam, że tak wyglądają też dane
Nie dało się spokojnie grać, nie? Znaczy spokojnie, może nie spokojnie, ale te 20 klatek powiedzmy było. Tutaj niestety powiem wam, to było dziwne, bo jak ustawiałem na przykład detale, ustawiłem na średnie, to działało strasznie powoli, strasznie skakało. Nagle po spięciu, zniżeniu detali na najniższe było ekstra płynnie. Więc nie wiem, o co dokładnie chodziło w tej grze i w wersji PC-owej. No ale to no, może optymalizacja spieprzona. No to jakaś firma robiła, która potrafili zrobić fajną grę, ale nie potrafili jej za bardzo zoptymalizować. Na szczęście na konsolach dobrze działa. A załadujmy cios. A, fajnie, fajnie.
Co to baba?
I dostał robocik. Robocik dostał nagrodę.
Chyba.
Robocik dostał nagrodę.
Tak, a jak żołądka? Śpiewa kurwa.
Pocieszenia. A poczekajcie, a tu są duszyczki. Tu są duszyczki. O, i skrzynka.
A to już takie dzieci że no ja?
I skrzynka tutaj jest fajnie.
To już takie dzieci uznają.
Lubić skrzyneczki. Lubić skrzyneczki, ponieważ skrzyneczki mają moduły. Nie tylko duszyczki, ale mają moduły. Uzyskałeś nowy moduł. Z poziomu menu modułu możesz umieścić go w gnieździe. Uj, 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 uj.
A w Tliczu?
Już robocik idzie? Już idziesz do mnie?
A w Tliczu z babą?
A wiecie, co początkowo chciałem nagrywać? Może jeszcze nagram, kto wie.
A z baba?
Sabotura. Sabotura, moi drodzy. Sabotura chciałem nagrywać, ale no nie wiem, zastanawiam się nad tym, ponieważ Sabotura już nagrywałem, tak? Sabotura już nagrywałem.
Masz baba, pewnie.
A tego...
Masz baba.
O, a co to tam jest? Poczekajcie, bo to jest chyba, wydaje mi się, że można było to rozwalić, te worki.
A jak to mojego mydła?
Nie jestem pewien. Co ona ma tutaj w ręce? Aha, bo ona się tym broni. No tak, zapomniałem.
A, widzicie, wiedziałem, że tu się coś z tym robiło. Cyk. I idziemy. Fiolka odporności. Fiolka ze zwykłym olejem. Można sobie takie rzeczy, granat unieruchomienia, to są całkiem dobre. Żeton demontażu. Nie pamiętam do końca, za co był odpowiedzialny ten żeton, ale... A, bo to będzie dalej. Dalej będzie ten taki stos ciał. No. Niefajny widok.
The Swiss Guard, killed by the automats that replaced them.
O, coś czuję, że to będzie ten pierwszy mocniejszy przeciwnik. Gubernator de Frey, czy jak się tam to czyta, potwierdził, że nie wydano rozkazu zastąpienia waszej kompanii oddziałem automatów. Dlatego nalegam, aby do czasu przesłania dalszych instrukcji trzymał się pan z dala od maszyn i informował mnie o wszelkich oznakach ich wrogości. Proszę nie wszczynać walki, chyba że królowa znajdzie się w bezpośrednim niebezpieczeństwie. Posiłki są już w drodze. Podpułkownik de Bachmann, zastępca dowódcy Cytadeli Saint-Cloud. No, chyba wam coś nie wyszło. Ożeż ty. No, co ty, co? O ty, strzelasz? Ty gnojku. I kolejny strzał. Ja też dostałem strzał. Yeah man. Takie robisz rzeczy? Masz. Oj, nie wyszło mi. Ten jest taki momentami nieprzewidywalny kolega.
Tak. No. Tak,
I koniec. I skończony.
cały czas.
Jej.
Nadwork.
Klucz do modułów. Uzyskano klucz do modułów. Aegis posiada kilka wbudowanych gniazd modułów, które wzmacniają jej statystyki i zmieniają działanie niektórych mechanizmów. Gniazda mają różne poziomy, które umożliwiają instalowanie coraz mocniejszych modułów. Aby odblokować gniazdo, należy wykorzystać uzyskany klucz do modułu, przejdź do menu ulepszeń w Westalce. Uwaga! Aby wyposażyć się w moduły w dowolnym momencie, skorzystaj z menu modułu Aegis.
Takie rzeczy. Aegis posiada kilka. No tak. Tutaj mamy tą. Dobra. Są podobieństwa oczywiście z Soulsami, bo tak jak mówię, no jest to gra Soulsowa. Może bardziej bym powiedział podobna do Bloodborne'a, chociaż mnie się ona bardziej podoba. Ona jest, grając w Steelrising macie świadomość tego, że gracie w nową grę, w Steelrising, tak? Natomiast grając w Bloodborne'a dalej miałem świadomość, że gram w grę od twórców Dark Souls, więc to było troszeczkę takie, no... Widzicie, macie, jak macie klucze, na przykład tu możecie gniazdo, jedno gniazdo, na przykład poziom pierwszy. Tu macie z kolei inne gniazdo, które można tutaj odblokować. Tutaj potrzeba z 3 kluczy do ulepszenia, więc mogę sobie na przykład zdecydować, czy chcę... Bo wiecie, o co chodzi, jak wy ulepszacie, jeżeli ja na przykład mam 3 klucze, to ulepszę to gniazdo, więc będę mógł lepsze moduły dawać do tego gniazda, rozumiecie, o co chodzi. Tutaj natomiast jak użyję tego klucza, to odblokuję sobie gniazdo do modułu, którego tak naprawdę jeszcze w sumie nie mam. Tak jakby na to nie patrzeć. Potwierdź jednostki duszy, dobra. Damy sobie siłę, sobie ulepszymy. No i na razie nic nie zrobiłem, bo mamy dostępna esencja duszy 759. Więc możemy sobie skoczyć. Dobra ludzie, to taki wstępny odcinek, powiedzcie mi, jak się wam to podoba. Dzięki za pooglądanie tego, no i bywajcie.